Więc witam na żywo z pierwszych i jak na razie z pierwszej i jedynej debaty na naszym serwerze. Każdy wie, co się ostatnio działo na naszym Discordzie, a jak nie wiesz, to dobrze. Dzisiejszą debatę poprowadzi pan Sauron, alias Grzegorz. Oddaję głos Grzegorzowi.
Panie i panowie, rozpoczynam pierwszą kadencję Sejmu Lujcowskiego. No. Pan Mides, niech pan przejdzie do mównicy.
Proszę Państwa, pan Mides znany jest ze swoich prawicowych poglądów. Na pewno zszokuje jakoś naszą widownię i zrobi coś interesującego.
Szczęść Boże, niech podczas dzisiejszych obrad nam sprzyja Bóg, ponieważ dzisiaj się liczą losy całego serwera Discord Lujców.
To pytanie pierwsze. Jak według ciebie wielka anarchia prawicowa wpłynęła na serwer?
Drodzy Państwo, anarchia prawicowa to jest bardzo kontrowersyjny temat. Mi, jako osobie konserwatywnej, wolnorynkowej, tradycjonalistycznej, poglądy prawicowe są bardzo bliskie. Aczkolwiek jestem przeciwnikiem anarchii, jestem przeciwnikiem samowolki przez obywateli. Jestem przeciwko po prostu chuligaństwu, burdelu. Jestem przeciwny władzy wykonywanej przez wielu ludzi. Jestem zwolennikiem rządów autorytarnych, jestem zwolennikiem monarchii. Dlatego temat anarchii prawicowej jest dla mnie naprawdę bardzo skomplikowany. Dlatego same poglądy, jakie wyznawali członkowie anarchii prawicowej, bynajmniej światopoglądy, były słuszne, aczkolwiek samym ustrojem się nie zgadzam.
No dobrze. Pytanie numer 2. Czy masz jakieś plany względem serwera, czy chcesz coś zmienić?
Proszę Państwa, zmian jest naprawdę bardzo wiele. Serwer przez ostatnią dekadę, jak nie więcej, doprowadził się do ruiny spowodowanej walką wielu obozów. <clears throat> Przede wszystkim zamierzam, jako, jak już wcześniej wspomniałem, zwolennik poglądów, jako osoba o poglądach konserwatywnych, tradycjonalistycznych, jako o poglądach wolnorynkowych, kapitalistycznych, jako zwolennik powszechnego dostępu do broni, zamierzam zmienić bardzo wiele. Przede wszystkim zamierzam promować postawę patriotyczną i konserwatywną, ale nie zamierzam nakazywać. Ja zamierzam promować, nie nakazywać, ponieważ jestem przeciwko państwowemu zakazu, przeciw państwowemu nakazowi.
No dobrze. Pytanie numer 3. Jaki efekt miałaby zmiana systemu nowych członków? Jak można zmienić ten system?
Proszę Państwa, o tym już wiele razy wspominałem. Nie możemy na serwer zapraszać decydentów, ludzi, którzy są powiązani z innymi serwerami za bardzo, ludzi, którzy czasami służą służbom specjalnym obcych serwerów Discord. Proszę Państwa, obecnie w tym momencie na sali plenarnej znajduje się co najmniej z kilku takich osób, decydentów, którzy są członkami wywiadu z obcych serwerów Discord.
No dobrze.
Dlatego proszę mi nie przerywać, proszę mi nie przerywać, już pierwszy raz został mi przerwany, to o czym świadczy.
Pytanie... A, jeszcze pan coś powie.
Niech Państwo to zapamiętają, dziękuję. Proszę Państwa, <clears throat> mój plan na przyjmowaniu nowych członków polegałby przede wszystkim na szczegółowej weryfikacji. Polegałoby to na to, aby nowy członek naszego serwera musiał odbyć personalną rozmowę z pierwszym sekretarzem generalnym, w tym zakładając, że jak ja wygram, to że to będę ja, albo osoba powołana przez pierwszego sekretarza, powołana do właśnie odbycia takiej rozmowy kwalifikacyjnej nowego członka naszego serwera Discord. Dziękuję.
No dobrze. Pytanie numer 4. Opisz pokrótce swoją historię na serwerze.
Proszę Państwa, moja historia, moja, że tak powiem, przygoda z tym serwerem była naprawdę różna. Proszę Państwa, wiele razy, kiedy głosiłem konserwatywne, dobry światopogląd, który miał przede wszystkim nas, że tak powiem, uratować, że miał nas wesprzeć. Proszę Państwa, wiele razy, kiedy próbowałem nawoływać do dobra, do ponownego zjednoczenia serwera z dobrem, było mi to, że tak powiem, niektórym nie było to na rękę. Byłem wielokrotnie wyzywany, byłem wielokrotnie prześladowany, byłem poddawany represjom przez organy rządowe, przez aparat państwowy, którego członkiem, a czasami nawet samym zarządcą byli ludzie, którzy były to osoby, które były członkami wywiadu obcego serwera Discord albo obcych serwerów Discord.
No dobrze. Pytanie numer 5. Jak według Ciebie należałoby postąpić z anarchistami, którzy doprowadzili do wcześniejszej destabilizacji serwera i drugiego Warna?
Anarchiści powinni wisieć zamiast liści.
Proszę pana, to jest skandal!
Będziesz pan wisiał.
Oj!
Co pan niszczy salę plenarną?
Uwaga, uwaga, z ostatniej chwili nasz główny prowadzący debaty, Sauron, opuścił tereny Reichstagu. Dlatego ja muszę zamiast jego zadać ostateczne pytanie. Czy poleca pan jakąś książkę o koneksjach?
Proszę państwa, bardzo tutaj prowadzący, że tak powiem, czyta mi w myślach. Musiałbym, może to nawet i źle, że w sumie czyta mi w myślach. A natomiast, aczkolwiek, jeżeli już przechodzimy do tematu lektury, mam tu pewną. Otóż tytuł tej lektury jest następujący. Niebezpieczne związki Arazgona. Proszę Państwa, w tej lekturze mają Państwo idealnie przedstawione, jak Arazgon, jeden z kluczowych, że tak powiem, kluczowych elit politycznych naszego serwera, jest zakwalifikowany jako wykwalifikowane źródło informacji w jednym z wywiadów obcego serwera Discord. Proszę Państwa, to są poważne rzeczy. Proszę Państwa, proszę na mnie zagłosować. Jeżeli oddacie na mnie głos, skończą się rządy obcych wywiadów, służby specjalne nie będą zastraszały własnych obywateli, będą służyły im, będą służyły interesowi państwa, a sam aparat państwowy zostanie zniesiony i obywatele już nigdy więcej nie będą kontrolowani. Nigdy więcej nie będzie potrzebny nam stan wojenny, który zlikwidował własność prywatną, który zlikwidował wolność osobistą. Nie będzie nam to potrzebne, ponieważ zapewni nam poprzez powszechny dostęp do broni i poprzez powszechne bezpieczeństwo ze strony rządu, ze strony osobiście, jako pierwszy sekretarz generalny, zapewnię nam to. Proszę zagłosować na mnie. Kończąc, chciałbym jeszcze tylko powiedzieć bardzo ważną rzecz. Otóż moi kontrkandydaci, dowiedziałem się przy współpracy z jednym z redaktorów TVP Republika, przepraszam, TV Republika, przy współpracy jednego z redaktorów dowiedziałem się, że jeden z kandydatów, moich kontrkandydatów, <clears throat> który ma bardzo, powiem, wysokie poparcie pośród wszystkich, jest powiązany z wywiadem jednego z obcych serwerów Discord, którzy zamierzają obalić suwerenność naszego pięknego narodu Lujców. Proszę Państwa, proszę o tym pomyśleć. Ja tutaj lekturę odkładam i zachęcam do przeczytania. Tutaj proszę zbliżyć kamerę, żeby było widać tytuł. Proszę tutaj nie ukrywać.
Dokładnie. Ja kameruję się, proszę pana. Na spektatorze wszystko widać.
To dobrze. Polecam, powtarzam. Proszę oddać moją książkę.
Nie.
Jak widzicie Państwo, ja już nie będę zajmował mównicy. Służby, loże, szczęść Boże. Dziękuję.
Brawo! Więc to był pierwszy kandydat zwany Midesem z Midezowatych. Niestety, następny kandydat pojawi się dopiero po przerwie. Więc służby loże i szczęść Boże. Do zobaczenia po krótkim bloku reklamowym.
Przerywamy program, żeby donieść o skandalicznym wydarzeniu. Podczas debaty w przerwie pomiędzy turami doszło do rzeczy skandalicznej. Fizzy bawił się w BDSM z Jebem, a Jeb zapomniał safe worda. I właśnie oto ciało Chytrusa. Przynajmniej to, co z niego zostało. Tu jest skóra Chytrusa. Więc za chwilę wracamy do debaty. Witam Państwa z drugiej części debaty. Właśnie na salę wjeżdża triumfalnie Sauron na świni marszałkowskiej.
Co jest?
Jest to długa tradycja lujcowska, mająca na celu pokazać naszą przynależność klasową i poziom kultury oraz pozycję w grupie. Oddaję głos panu Sauronowi.
Witam Państwa w drugiej turze wyborów. Otwieram tą turę. Panie Krucjata, niech pan podejdzie na mównicę.
Pan Krucjata pomylił miejsca.
O, tu mównica jest.
No dobrze.
<clears throat> Rozpocznijmy więc debatę. Nie mogę doczekać się pytań, które mi zadacie.
Pytanie pierwsze. Jak według Ciebie wielka anarchia prawicowa wpłynęła na serwer?
Wielka anarchia prawicowa to okropne zdarzenie, które doprowadziło do podziału między społecznością Lujców. Jest to niewybaczalne, możemy powiedzieć, że wręcz szokujące. Można powiedzieć, że jedynym wpływem, jaki tu widzę, to masowe imigracje osób, które wcześniej były kluczową częścią Lujców. Na przykład można tutaj podać emigrację.
Imigrację?
Na przykład możemy tutaj powiedzieć o Huszym, który był częścią Lujcy, nieważne jak moralnie, można powiedzieć. Jego czyny były moralnie dwojakie, jednakże był on nieodstępionym Lujcowiczem. Jego wyjście było dla nas bardzo, bardzo krzywdzące i nikt się tego nie spodziewał. Lecz jak mówiłem, Anon, tak zwany przywódca prawicowej anarchii, pociągnął ze sobą wiele jednostek kultem swojej jednostki. Także jedynym wpływem, który tutaj widzę, jest masowe wychodzenie osób, które wcześniej były integralną częścią tego serwera. I do tego nie możemy dopuścić ponownie.
No dobrze, pytanie drugie. Czy masz jakieś plany względem serwera, czy coś chcesz zmienić?
Jeśli zostanę wybrany na pierwszego sekretarza, na pewno będziemy musieli popracować nad polityką zagraniczną Lujcy. Będziemy musieli sprowadzić więcej z osób z innych serwerów, by wzbogacić naszą różnorodność. Nie mówię tutaj o ekstremistach jednak. Będziemy musieli się wyzbyć wszelkiego ekstremizmu, który może doprowadzić Lujce do zagłady, tak jak to było przy anarchii prawicowej. Jednakże każdy z każdego serwera jest tutaj zapraszany. Wszystko w imię postępu Lujców. Dziękuję.
No dobrze, pytanie numer 3. Jaki efekt miałaby zmiana systemu nowych członków? Jak można zmienić ten system?
Można powiedzieć, że zmiana systemu nowych członków pozwoli nam rosnąć jako serwerowi. Wcześniej, gdy można powiedzieć wielka prawica miała kontrolę nad tym serwerem i nad takimi kanałami jak zdjęcia, polityczny populizm, czy najbardziej krytyczny, najbardziej znany kanał Memy, można by rzec, serwer był bardzo zapuszczony i ilość osób była zatrważająca. Teraz jednak, gdy te jednostki zostały usunięte, możemy ruszyć naprzód, zrobić kolejny wielki krok w ewolucji Lujców. System nowych członków może polegać mniej więcej na tym, że będziemy zapraszać osoby z innych serwerów. Wyobraźcie sobie Państwo, każdy serwer, serwer fanów Terrarii, Overwatcha, nie wiem, serwer fanów serialu The Boys, Stranger Things, co tylko Wam się podoba. Będziemy mogli zachować przy tym bardzo małą polityczność, ponieważ wiemy, że tak naprawdę bardzo mało osób dba o to, czy serwer jest polityczny, czy nie. Nam chodzi o to, żeby zjednoczyć ludzi pod sztandarem Lujców, jak to zrobił fikcyjny Bóg Imperator Ludzkości z Warhammera 40 000. System jest potrzebny. Jest potrzebny system, który będzie pozwalał na zapraszanie więcej osób. Serwer musi urosnąć, aby być ważnym, ale to ważnym graczem na arenie serwerowej, a przecież o to nam wszystkim chodzi. Chcemy dobra dla Lujców. Dziękuję.
Pytanie czwarte. Opisz pokrótce swoją historię na serwerze.
Moja historia na serwerze zaczyna się w grudniu roku 2020. Wtedy to, grając sobie w Team Fortress 2 na serwerze Tawerna, zostałem zaczepiony przez pewnego jegomościa z głosem 40-latka, który zaprosił mnie na ten jakże rosnący serwer. W tamtym okresie byłem aktywny, lecz po jakimś czasie zapadłem w tak zwany legendarny sen zimowy, który trwał prawie do czerwca 2021 roku. Później obudziłem się i zacząłem być bardzo aktywnym członkiem tego serwera. W późniejszym czasie jednak na serwer trafiła dziewczyna o niku Akuma. Była ona niedopuszczalnym kłamcą, który musiał być usunięty z tego serwera i wybijała się na alkoholizmie naszego drogiego przyjaciela Skali. Po ciężkich bataliach doszło do wyrzucenia Akumy. Po pewnym jednak czasie została ona przywrócona przez właściciela serwera. Było to niedopuszczalne, patrząc na to, co robiła wcześniej naszemu koledze Skali. Dlatego to też wyszedłem z większą ilością osób, tworząc tak zwany Exodus. Wtedy to przez dobre 4 miesiące na Lujcach brakowało mnie.
Mógłbym coś dodać na chwilę?
Aha, no to będzie trzeba cięcie zrobić.
Należy zaznaczyć, że jest to drugi Exodus w historii, niedawno doszło do trzeciego.
Dokładnie. Wracając, przez kilka miesięcy na serwerze brakowało takich osób jak ja, użytkownik, wcześniej wspomniany Anon i wielu innych osób, które pod moją wodzą wyszły z serwera, sprzeciwiając się takiej hipokryzji.
Mm.
Jednakże po pewnym czasie zdołałem oszukać mojego, jakby to powiedzieć, współpracownika, współlidera, tak zwanego Kupsona. Idiota dał się nabrać na najprostszą sztuczkę w historii i tak oto wyszedłem. I znowu wróciłem na Lujce, by przegonić Akumę raz na dobrze. W późniejszych czasach było to już spokojne siedzenie na serwerze. Aż do teraz, aż do tej pamiętnej nocy, w której dostaliśmy drugiego Warna, do anarchii prawicowej. Jest to okropne, moi państwo, i do dzisiaj przeżywam ten okres. Dziękuję bardzo.
Pytanie numer 5. Jak według Ciebie należałoby postąpić z anarchistami, którzy doprowadzili do wcześniejszej destabilizacji serwera i drugiego Warna?
Powiedzmy sobie szczerze, drodzy państwo, drugi Warn nie są to już przelewki. Możemy powiedzieć, że nie można mieć litości dla ludzi, którzy to zrobili. Nie mówię tutaj jednak o ludziach, którzy nie byli jakoś bardzo związani z serwerem. Mówię tutaj o integralnych częściach serwera, takich jak Huszy, Anon, Skala, ci ludzie praktycznie tworzyli ten serwer. Jednakże w obecnej sytuacji, w jakiej to dostaliśmy już drugiego Warna i nie możemy pozwalać sobie na takie zabawy, niestety musimy usunąć z pamięci wszystkie te postacie. I dla dobra całego serwera ruszyć się dalej i zapomnieć o tamtych osobach. To
Dobrze, dziękuję panu.
Ja mam jeszcze takie jedno personalne pytanie.
dziękuję. Tak, proszę bardzo.
<clears throat> Czy niedawne akcje zmiany, można powiedzieć, składu serwera poprzez dodanie kilku znanych mi osób oraz z różnych grupek były pozytywne? Chcemy zachować tak jakby ten styl, czy będziemy celować bardziej w coś innego?
Powiem panu tak, na początku wspomniałem o różnorodności. I to też będę głosił przez resztę.
Ale należy spojrzeć, że są to osoby należące lekko do ekstremistów, ale z tej drugiej strony.
Wiem, zapoznałem się z tym tematem i mogę panu zagwarantować, że mimo, że są to ekstremiści, będę prowadził do rehabilitacji jednostek i wprowadzenie ich jak najbardziej w centrum, aby nie zagrażali serwerowi. Mimo że lewicowi ekstremiści mogą być bardziej groźni, to jednakże musimy zaznaczyć, musimy, moi państwo, zaznaczyć, że nie jest to dopuszczalne, aby ekstremizm zapanował nad serwerem. Widzieliśmy, jak było z ekstremistami prawicowymi i możemy się obawiać, że będzie jeszcze gorzej, jeśli chodzi o ekstremizm lewicowy. Także ja dążę do można powiedzieć, autorehabilitacji jednostek z takiego trybu życia i jak najbardziej sprowadzenie ich ku centrystycznemu, jak najbardziej spokojnemu życiu na serwerze, ponieważ chcemy, i to mówię chcemy, ponieważ jak najwięcej osób chce dobra dla serwera, to też chcemy rozwijać serwer. Chcemy rozwijać politykę zagraniczną serwera, która doprowadzi nas na szczyt. Dziękuję.
Dziękuję, aplauz.
Dziękuję za uwagę. Hurra!
Ura!
I ja tak osobiście chciałbym na pana prowadzącego i na panią Madzię na widowni nałożyć karę porządkową w postaci prac społecznych. Posprzątajcie ten burdel.
A.
I ja nic nie muszę sprzątać, to tylko on musi.
Nie.
Jak nie?
Nie.
Jak nie?
Nie.
Więc... Tak.
Przecież jeszcze tego zebrać nie mogę, halo.
Aha.
Ej, nie, nie.
Kobieto.
No proszę państwa.
Masz to nagrane?
Tak, to jeszcze się <laughs> kameruje.
Ło. <laughs> Dobrze, słusznie.
Nie, halo! To mnie bije.
Gdzie wy jesteś?
Bić bolszewika!
Eza w locie.
S, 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 S.
Ez, łatwo, łatwo.